Devarim, Deuteronomium, rozdział dwudziesty. jeden. Gdy wyruszysz na wojnę przeciw wrogowi twojemu, a zobaczysz konie i wozy i lud liczniejszy od ciebie, nie obawiaj się ich, gdyż Jahwe, Elohim twój z tobą, który cię wywiódł z ziemi Micraim. Dwa. Gdy wtedy szykować się będziecie do wojny, wystąpi kapłan i przemówi do ludu. Trzy. I powie im: Słuchaj, Jezraelu, występujecie teraz do walki z wrogami waszymi, niechaj nie zmięknie serce wasze, nie obawiajcie się i nie trwożcie się i nie drżyjcie przed nimi. Cztery. Gdyż to Jahwe Elohim wasz, który idzie z wami, aby walczył za was z wrogami waszymi, aby wspomagał was. Pięć. Przemówią następnie przełożeni do ludu i powiedzą: jeżeli jest który, co budował dom nowy, a nie odnowił go, niechaj pójdzie, a wróci do domu swego, aby nie zginął na wojnie, a kto inny go odnowił. Sześć. Albo jeżeli jest który, co zasadził winnicę, a nie użytkował z niej, niechaj pójdzie, a wróci do domu swego, by nie zginął na wojnie, a kto inny, inny z niej użytkował. Siedem. Albo jeżeli jest który, co zaślubił kobietę, a jeszcze jej nie pojął, niechaj pójdzie, a wróci do domu swego, by nie zginął na wojnie, a kto inny ją pojął. Osiem. I niechaj dalej przemawiają przełożeni do ludu i powiedzą: jeżeli jest który bojaźliwy i lękliwego serca, niechaj pójdzie, a wróci do domu swego, by nie czynił lękliwem serca braci swoich, jako serce jego. Dziewięć. A gdy przestaną przełożeni przemawiać do ludu, naznaczą wodzów nad oddziałami na czoło narodu. Dziesięć. Gdy pociągniesz do miasta, aby się zdobywał, przełożysz mu pokój. Jedenaście. Jeżeli pokojem ci odpowie, to i otworzy się tobie, wtedy wszystek lud znajdujący się w niem stanie się hołdownikiem twoim i służyć ci będzie. Dwanaście. Jeżeli zaś nie uczyni pokoju z tobą, a wytoczy ci wojnę, wtedy oblegaj je. Trzynaście. A gdy wyda jej Jahwe Elohim twój w ręce twoje, pozabijaj wszystkich mężczyzn jego ostrzem miecza. Czternaście. Tylko kobiety i dzieci, bydło i wszystko, co będzie w mieście, wszystek łup jego zagarniesz sobie i będziesz pożywał łupy wrogów twoich, które oddał ci Jahwe Elohim twój. Piętnaście. Tak postąpisz ze wszystkimi miastami bardzo odległymi od ciebie, które do miast tych narodów nie należą. Szesnaście. Wszakże z miast tych ludów, które Jahwe Elohim twój oddaje ci w posiadanie, nie zostawisz przy życiu żadnej duszy. Siedemnaście. Lecz podasz ich zaklęciu Hitejczyka i Emorejczyka, Kananejczyka i Peryzejczyka, i Chywitę i Jebusytę, jako ci rozkazał Jahwe Elohim twój. Osiemnaście. Aby nie uczynili was postępować według wszystkich obmierzłości, które spełniają woli Bogom swoim, i abyście nie grzeszyli przeciw Jahwe Elohim waszemu. Dziewiętnaście. Gdy będziesz oblegał miasto przez długi czas, aby je zawojować i zdobyć, nie niszcz drzew jego, podnosząc na nie siekierę, ponieważ z nich jeść możesz. Nie ścinaj ich, bo czyż człowiekiem drzewo polne, aby ulegało twojemu oblężeniu? Dwadzieścia. Tylko takie drzewo, o którym wiesz, że nie jest drzewem pożywającym, takie niszczyć i ścinać możesz, aby budować zasieki przeciw miastu wiodącemu z tobą wojnę, dopóki nie ulegnie.